Razowego jak powszedniość. I góry z koszul nieuprasowanych są czasem zbyt wysokie.
Cesarzowa. Zrobili mi dziurę w brzuchu, jak świni. I odebrali dzieci. Nie pozwolili dotknąć. Wspomnienia krwią malowane. Patrzyłam na moje dwie tragedie w objęciach plastiku. Czas rozmazany pędzlem. Na płótnie obraz. Matka.
Nie wiem dlaczego. To jest to pytanie odwieczne, nie? Co my tutaj w kółko wałkujemy, dlaczego my piszemy. To jest po prostu jakaś potrzeba, jakby czegoś, nie wiem. Nie maluję, nie śpiewam, nie kręcę filmów, piszę po prostu.
W parku zalegała mgła. Wrześniowy chłód dawał się we znaki. Szła wsłuchana w usiłek jej torf. Sennie, krok za krokiem, doszła do równo przystrzyżonego żywopłotu sięgającego ponad głowy przechodniów. Weszła w jego labirynt totalnie pochłonięta solówką gitarową Gilmoura. Nagle intensywnie zapachniało owocami jarzębiny. Otworzyła przymrużone oczy, kilka kroków przed nią stał młody mężczyzna i walczył z czarnym kotem wczepionym w jego równie czarne dredy. Podwójny pech, pomyślała i podeszła bliżej, <clears throat> zdejmując słuchawki z uszu. Dotknęła delikatnie kota, ten zamarł w bezruchu i nie zaatakował jej.
Cień. W cieniach kryją się zębiska, w cieniach skryte czarownice. Stoją i milczą. Gubią podróżnych myśli nawałnice. Pełzną pod łuną światła, udają gigantów i tytanów. Chichoczą, kiedy wzrok spowolna spocznie na nich. Gonią za światłem, a ono ich goni. Żadne nie ustąpi w bezsensownej pogoni. Triumfują cienie w nocy, szable ostrząc na wrażliwych. Zawał serca potrafią stworzyć szumem liści, okien drzewa. Jasność wstaje skoro świt, wypędza mroki w kąt. Słońce znowu osiągnie szczyt.
Wiersz ma tytuł Samotność. Jestem samotnym drzewem. Kiedyś usłyszę huk i stanę się płomieniem, a potem zostanie ze mnie garść popiołu bez nadziei na zmartwychwstanie.
Muszę mieć karty wędkarskiej, aby złowić uśmiech kobiety, czarodziejski, warty kontynentu. Z gwiazd naszyjnik naniżę srebrny, mleczną drogę doleję do kawy, tylko ze mną, tylko dla mnie bądź, duchu marny, całym świat.
To jest właśnie nasz gość specjalny, jako że cała grupa horroru na Roztoczu nie była w stanie do nas dzisiaj dojechać. Ja cię poproszę, żebyś się przedstawiła i może opowiedziała też troszkę o tym, jak udało wam się fundusze zdobyć, bo jest tutaj kilka osób, które chce się wydać, więc myślę, że to będzie dla nich cenna informacja.
Nazywam się Kalina Czarnopolska. To jest książka Horror na Roztoczu, która została napisana może w trochę nietypowy sposób. To jest zbiór opowiadań.
One wszystkie zostały zaplanowane przez autora, przez Łukasza Kiełbasę i są to bardziej lub mniej pośrednie zapisy snów jego i to snów koszmarnych, do których po prostu on poszukał drogą internetową różnych autorów z różnych stron Polski, zresztą nie tylko, którzy by na podstawie dostarczonych skryptów napisali opowiadania. Jeżeli chodzi o finansowanie, to było to za pośrednictwem strony Polak Potrafi, gdzie można było jakby kupić tą książkę, zanim ona była wydana, lub ogólnie wspomóc projekt finansowo, dostając, nie wiem, opowiadanie jedno wcześniej, czy dostając reklamę gdzieś tam na którejś stronie.
Polak potrafi.
Znaczy nie. I w ten sposób udało się dosyć sporo funduszy zebrać, więcej niż autorzy się spodziewali, szczerze mówiąc, i dzięki temu powstaje już drugi tom. Mariusz obserwował całą sytuację z walącym sercem. Woda podnosiła się teraz jeszcze szybciej i mężczyźni brodzili w niej po kolana. Uciekali na schody. Gwałtowny podmuch wiatru zerwał część dachu znad głowy Mariusza. Smugi deszczu siekały jego zmęczone i zmarznięte ciało. Zadzwoniły zębów. Niebo na moment rozjaśniła błyskawica i mężczyzna zobaczył, jak szalone cienie tańczą po ścianach strychu. To dziwne, bo nie znalazł żadnego źródła światła. Wyjrzał przez wyrwę w dachu, a jego serce zatrzymało się. W jego stronę zbliżała się wysoka na kilka metrów fala. Była coraz bliżej. Mariusz cofnął się o kilka kroków. Potknął się i upadł. Fala uderzyła w ścianę i przelała się przez dziurę, zmywając go do rogu pomieszczenia. Woda wlewała się do dziury w podłodze, którą mężczyzna dostał się na strych. Mariusz stanął w powietrze. Podczołgał się do włazu i zajrzał przez niego. Skłębione tumany wody porwały towarzyszy różdżki i miotały nimi o ścianę. Były wojskowy miał więcej szczęścia. Przytrzymał się metalowej barierki i w ten sposób przetrwał pierwsze uderzenie.
Ja proponuję duble sobie.
Wybijać, myślisz?
Tak.
Czyli nie będziemy zaczynać dalej od kropki od kota, tak?
No nie.
Jednego kota odłożyłam póki co. Podejrzewam, że czasowniki też można dodać, bo z tego co widzę, tak na prędce to chyba nie ma.
Tak.
Także można dopisywać, jak ktoś ma zajawę.
Mamy grzyba, mamy basztę, mamy pióro, magię i pluje. Nawet mamy.
Pluje. Magia na
Okrągły, który nagle zatrzymuje się w szczerym polu.
A weźcie to słowo, co ja go nie wymówię.
Czyli tego typu wysokie skały.
Śmieje się do morza.
Tylko
Do stonogi już mamy tutaj propozycję.
nie działo.
<laughs>
Jeszcze jakieś kroki, no, ale to
Ja poproszę klej drugi. Pomogę Zuzie.
dziewczyna taka
Zuzie? No tak, Zuzie.
tajemnica, taka.
Gruby poeta Bąbelek.
Gruby poeta Bąbelek.
Tak, to chyba nie jest takie straszne.
To też
Kontroluję ją w bibliotece.
Barbarzyńca.
Popatrzysz tam za okno. Wiatrem.
Bądź też na barberze jakby coś.
Również tutaj było pełno ludzi wymęczonych i w błocie. Tam, strażnik wskazał mu koniec kolejki. Idź tam. Wcisnął w dłoń chłopaka karteczkę otrzymaną od urzędniczki i popchnął we wskazanym wcześniej kierunku. Na świstku widniał kolejny numerek. Michał przełknął ślinę przerażony i spojrzał przed siebie. Miliony chudych sylwetek stojących w równych rzędach. Kolejka sięgała gdzieś poza horyzont. Łzy napłynęły mu do oczu. Ból, jakby ktoś przeciął go na pół, przeszył go na wylot.